Na końcu. Jeszcze liści nie ma, tylko murek.
Witam kochani, dzisiaj jestem drugi dzień z żonką na rybach.
Podtrzymać wędkę?
Już ci rozkładam.
Próbujemy, to są rybki, tak?
Jesteśmy, tak jak mówiłem wczoraj, na tej samej rzece, tylko no jakieś, nie wiem, sześć siedem kilometrów poniżej.
W innym miejscu.
Będziemy próbować. Jest pierwsza przynęta. Tubka na czeburaszce.
Dziewiąta rano, już jest dwadzieścia stopni.
Dziewiąta rano. Cieplutko. Lato normalnie wiosną. Proszę kochanie, tylko na razie spróbuj tak se lekko rzucaj z początku, żebyś się zapoznała.
Dziękuję.
Czekaj, jakieś tu czerwone coś leży. Jakieś coś czerwone, jakieś kuleczki leżą. Nie wiem nawet co to jest. Jakieś... To są nasiona z jakiegoś czegoś. A to moja ultralight wędeczka. Ja dzisiaj z powrotem próbuję na to samo. Tamta dwa i pół centymetra.
Chłopaki latają.
Robaki już są? O, już latają robaki, muszki, meszki. Próbujemy. Mnie interesuje okoń, okoń i, jak mówiłem, krapi. Dwie rybki, które bardzo lubię. O. I jak mówiłem, zmieniłem kołowrotek. Tamta mi się nie podoba. Albo go sprzedam, albo zostawię na, na lód do wędki podlodowej. No i próbujemy. Próbujemy na tamte.
Zaczep leży. O kurczę. Zaczepiłam, ale
O, myślałem, że rybkę miałaś.
nie, nie, za.
Zaczep. Żonka miała pierwszy zaczep.
Ja to pełno korzeni na dnie pewnie.
O, wszystkiego tutaj jak przez zimę woda goni, to tu nagoni i wszystkiego.
O, na razie cisza. Pierwszy rzut, drugi rzut, nic. Ale próbujemy. Zaraz może kolor zmienimy. Próbujemy. O, tutaj mam linkę zero cztery funta. Bardzo cieniutka. Chociaż ją widzę, bo tamtej żyłki to nie widziałem w ogóle. Ma taki kolor jakiś dziwny, że wcale jej nie widać. A ta linka ma średnicę chyba zero zero siedem, jak sobie przypominam. Tak w zasadzie to żeśmy przyszli tutaj tylko na zwiady dzisiaj. Dzisiaj jest...
Idziemy tam na drugą stronę też?
Możemy przejść, zobaczyć, pewnie.
To tym tunelem tym pójdziemy, nie?
Tak. O, to jest piętnaście minut i pójdziemy w drugie miejsce próbować też. Na razie nikogo nie widać.
Nie widać rybek, nie, nie, nie puszczają Kanady.
No jeszcze ze dwa tygodnie i będą karpie się chlapać. Niedługo będą brały. O, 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 miała rybę.
Nie, to chyba zawsze było.
Się wydawało, że rybkę miałaś.
To nie myślę.
O, zmarnowałaś, kurczę, branie.
Zaczepiło. Nie było branie, to zaczepiło.
O, mówi, że zaczepiło. Woda już jest bardzo ciekawa, już, już mi się podoba. Ja to będę próbował częściej przyjeżdżać z samego rana.
To idzie, to idzie.
Nie ma jeszcze krapi, albo jeszcze jest za wcześnie troszkę. Się nauczyłem na tej rzece, że rybki zaczynają brać przeważnie koło jedenastej godziny. Chyba że już później w maju, w połowie maja to z samego rana biorą. Ale teraz to godzina jedenasta, dwunasta dopiero się budzą. Zaczynają skubać. No dobra, my tu sprawdzili. Na razie nie ma nic. Idziemy, idziemy teraz za ten most na drugą stronę. Zobaczymy się za chwilkę. Jesteśmy z drugiej strony mostu i próbujemy. Parę minut porzucamy tutaj i zobaczymy. Próbujemy. O, i pomału sobie rozplątaj i pomału. A ja chyba sobie zmienię zaraz jeden rzut i zmienię kolor. Zmienię sobie na inny kolor.
Jeszcze cisza.
Na razie cisza. Muszę zmienić kolor na taki jakiś bardziej jaskrawy. No.
Taki, taki naturalny. A co ty, patrz, widać dopiero.
Tego zmieniam. Słucham?
Tak, no się chyba sypnęło.
Coś się jakby chlapnęło, mi się wydawało. Tak jakbym słyszał chlapnięcie. Użyte składamy za... O, o, gdzieś pod...
Tam coś rzuca chyba, nie?
Albo ktoś rzuca coś, albo... Nie, tam się chlapło coś.
Tam się trzeba wyrzucić tą rzucić.
No nie, niemożliwe.
Rzucił, rzucił.
To na karpie. Na to karpie.
Myślę, że się rybki jakieś chlapią. Zaczęły się chlapać, bo jest bardzo gorąco.
Karpie, to na karpie przyjechać. O, tam się chlapa rybka, to karpie.
O. No to mówię, o tej porze już się zaczynają chlapać, bo się budzą.
Mhm, ale to może to karpie.
Tu trzeba przyjeżdżać zawsze później troszkę.
To teraz chyba dobrze, nie, odkupuję. Myślałam, że dobrze tam się było. Daję to karpie.
Fajne to łowienie na te ultralighty, ale takie wszystko delikatne, te linki, te żyłki, haczyki, to wszystko, że nie łowi się tak łatwo. Ale spróbujemy. Mamy tutaj teraz tamte, tylko to jest cztery centymetry. Żółta, fajna, pół grama, pół grama, główka wolframowa. No, próbujemy. Rybki zaczęły się pluskać, to dobry znak. Jak się zaczną budzić, to może się uda coś złowić.
Ale to karp na pewno.
Eh, jeszcze ze dwie godzinki i pójdziemy.
No pół godziny jedziemy, już minęło.
To nie. My tutaj piętnaście minut szli na drugą stronę mostu.
Już minęło. Już to na zwiady.
No na zwiady przyjechaliśmy. Zwiady sprawdzone, wszystko wiemy, że jest wszystko.
Już zwiedzili.
No ale my tam nie poszli dalej, ja tam dalej chciałem sprawdzić.
Na karpie chcę przyjechać.
Ja chciałem tam dalej pójść zobaczyć.
To następnym razem, już przeszłem. Ja będę siedziała i karpie łapała.
Okej, następnym razem. No dzisiaj chyba nie będę miał rybki. Wczoraj na otwarcie złapałem jedną rybkę, a dzisiaj bez rybki. Krótsza. O, miałem chyba skubnięcie. Coś mi się wydawało, że miałem skubnięcie.
Krapi to najbardziej lubią być przy samym brzegu. Niekoniecznie, ale przeważnie. Krapi muszą mieć jakieś właśnie zawsze miejsce do schowania. To krzaki, czy jakieś kamienie. Cokolwiek, ale muszą mieć jakieś właśnie. No, jeszcze nie ma. Jeszcze rybek nie widać. Moja kochana żonka już się niecierpliwie, już chce do domu. Tak, kochanie? Już do domku chcesz?
Jeszcze tutaj rzucę.
Eee. Mówię, jeszcze, jeszcze potrzebujemy.
O, patyka złapałam.
O, ryba patyk miała. O, szkoda, nie nagrało się.
I to tak.
Mm. Dobra, jeszcze ze trzy rzuty i pójdziemy.
Teraz może w inne miejsce pojedziemy następnym razem. Może do Świbłoty.
O, możemy.
Prawda?
Tam możemy. Pojedziemy do nad jeziorko.
Miejsce, nie?
Tam, tam były okonie też z wiosny brały.
Spacer sobie zrobimy i porzucamy tam trochę.
Tam.
I będziemy grzybów szukać.
I grzyby będziemy szukać. Smarc. Po polsku się nazywa smarc. A tu się nazywa morel.
Tylko widzisz?
O, rybę patyk złapała. Jest, jest. Otworzony sezon. No, dzisiaj bez rybki. Jeszcze dwa rzuty, mam szansę. Jeszcze dwa rzuty. Dopóki przynęta w wodzie, to jest szansa. Nie widać rybek jeszcze. Trzeba jechać tam, gdzie one mogą być. Tutaj trzeba jeszcze dwa tygodnie poczekać.
Ryby jeszcze chyba nawet nie wpłynęły, tam jest poniżej jest jeziorko. Jeszcze nie zaczęły chyba pływać do rzeki. Ale, ale już niedługo. Na razie pojedziemy w inne miejsce, tam gdzie rybki mogą być. Dobra, miał być ostatni. Zrobimy jeszcze jeden ostatni. A jak znam to wszystko, to najczęściej na ostatnie mi się zawsze gdzieś mi się, kurczę, zaczep złapie. Ciekawe, czy tym razem. Okej, a ostatni rzut. Ostatni idziemy. No miałaś patyka. Dwa patyki miałaś. No ja nawet patyka nie złapałem.
Tak wcześnie. Tam było.
Dobra, ostatni mój rzut i już składamy i idziemy. Trochę zwiedzili, ale ja chciałem tam dalej pójść, ale to następnym razem pójdę.
To zimą musisz zamknąć, bo tam kojoty.
Tak, tak. Kojoty są tutaj, muszę wam powiedzieć przy okazji.
Tak, wychodzą właśnie do miasta, przychodzą.
A są ślady nawet. Tutaj wszędzie widać rakuny, znaczy szopy, szop pracz.
Wiem, że kojoty są, bo zdjęcia dawali.
Sarny tu chodzą.
Trzeba uważać.
Sarny, kojoty, szopy, szopy pracze i wszystko tu jest zresztą. Dzikie indyki, co tylko chcecie. Nawet sępy tutaj są. Nawet tutaj są sępy takie z czerwonymi łebami. Dobra, po kolei.
No to dzisiaj
Żegnamy się z wami. Do następnego. Trzymajcie się. Może następnym razem będzie lepszy dzień i będzie może z rybkami. Do następnego.